Bałtowski Komplet Turystyczny po raz kolejny gości Jurassic Warriors, to jest siódma edycja. Naprawdę impreza, która chyba już na stałe wpisała się w kalendarz Polskiego Związku Kickboxingu.
Dzisiejsza impreza jest najważniejszą imprezą dla tej grupy wiekowej w ciągu roku startowego. Rywalizuje dwieście siedemdziesięciu zawodników z trzydziestu trzech klubów tylko dzisiaj, a jutro dodatkowo odbywa się jeszcze turniej w formule soft contact, gdzie kolejna grupa najmłodszych zawodników będzie sprawdzała swoje umiejętności na matach.
Naprawdę poziom to już nawet nie mówię, bo naprawdę jest fenomenalny, także chylę czoła przed trenerami, ponieważ w naszym związku robią niesamowicie dobrą robotę.
Trenowanie młodych ludzi zawsze wiąże się z jakimś takim bardziej emocjonalnym podejściem, ponieważ jednak dorośli sami o sobie decydują, tutaj mamy wpływ też rodzica.
Dzisiaj miałem y, pięć finałów, także pięciu zawodników automatycznie awansuje do kadry narodowej, będą przygotowywać się do Mistrzostw Europy, które odbędą się w połowie września we Włoszech.
Jestem wicemistrzynią Polski.
Ja jestem trzeci w Polsce.
Ale ty jeszcze dzisiaj nie walczyłeś.
No jeszcze nie, ale byłem. Jak teraz będę trzymać nadal, to będę.
Ja mam trzecie miejsce zdobyte.
W następnym roku chcę być mistrzynią Polski, no i się dostać do kadry pierwszej i później na Mistrzostwa Świata Europy.
Tak samo jak siostra.
Tak samo jak koleżanka tutaj.
Ale jak się bawicie dzisiaj? Jest energia?
Jest energia, jest!
Jest energia?
Jest!
Jest!
Dla mnie to jest jakby wymarzony zawód, ponieważ ja uwielbiam pracę z dziećmi, tak, daje mi to ogromną satysfakcję.
Tutaj jest bardzo dużo empatii z naszej strony. Musimy dbać o te dzieci, tak, żeby te dzieci chciały, chciały startować, chciały, chciały to robić, chciały to trenować, żeby po prostu nie skrzywdzić tych dzieci.